Witam, przyjaciele. Dzisiejszy film ponownie poświęcony jest tematowi zarabiania na handlu opcjami binarnymi przy użyciu bota handlowego. Koniecznie obejrzyjcie film do końca, ponieważ na końcu zostawię link do mojego kanału Telegram, gdzie będziecie mogli bezpłatnie otrzymywać sygnały handlowe. Podzielę się także z Wami kodem promocyjnym, który zwiększy Wasz pierwszy depozyt o 60%. Zaczynamy. Teraz widzicie przed sobą interfejs platformy Pocket Option. Ta platforma jest dostępna dla traderów ze 150 krajów świata i oferuje wsparcie interfejsu w 27 językach. Kluczową cechą platformy jest wbudowany bot oparty na sztucznej inteligencji, którym będę dziś handlować. Link do oficjalnej strony platformy znajdziecie w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. W lewym górnym rogu wybieramy aktywo do handlu. Może to być akcja, kryptowaluta lub jedna z par walutowych. Dziś wybieram parę walutową dirham Zjednoczonych Emiratów Arabskich kontra chiński yuan. Przechodzimy do części praktycznej. Uruchamiamy proces tradingu. Teraz ustawiam kwotę transakcji na $50 i klikam niebieski przycisk AI Trading. Robot otwiera ofertę sprzedaży na 5 sekund. A więc, przyjaciele, minęło 5 sekund i nasz zakład zamyka się na plusie. Na saldo otrzymujemy $96, z czego $46 to czysty zysk. Zróbmy drugą transakcję. Ponownie klikam niebieski przycisk AI Trading. Tym razem bot otwiera transakcję na 10 sekund i znów w dół na sprzedaż. Obserwujemy wykres i licznik czasu. A więc, przyjaciele, nasza transakcja po raz drugi z rzędu zamyka się na plusie. Ponownie otrzymujemy na saldo $192, z czego $92 to czysty zysk. Robimy trzecią transakcję. Ponownie klikam niebieski przycisk AI Trading. Tym razem bot otwiera transakcję na 5 sekund w górę, na zakup. A więc, przyjaciele, nasza transakcja po raz trzeci z rzędu zamyka się na plusie. Po raz trzeci z rzędu otrzymujemy na saldo $96, z czego $46 to czysty zysk. Jak właśnie sami się przekonaliście, w zaledwie 30 sekund w czasie rzeczywistym przy pomocy bota handlowego udało mi się zamknąć 3 zyskowne transakcje z rzędu i uzyskać czysty zysk w wysokości $184. To doskonały przykład na to, jak sztuczna inteligencja upraszcza trading i czyni go dostępnym nawet dla początkujących. Uruchomcie tego inteligentnego bota już teraz i jeszcze dziś zróbcie swój pierwszy krok do zysku. Jak obiecałem, dzielę się z Wami linkiem do mojego kanału na Telegramie, gdzie codziennie publikuję darmowe sygnały do handlu. Dzięki tym sygnałom aż 80% transakcji kończy się na plusie. Link znajdziecie w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu. Dodatkowo daję Wam kod promocyjny, który doda 60% do Waszego pierwszego depozytu. Kod promocyjny już widzicie na ekranie, a link do oficjalnej strony Pocket Option również znajdziecie w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. Dołączcie do świata tradingu i zacznijcie zarabiać już dziś. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film był pomocny. Do zobaczenia w kolejnych wydaniach.